Cześć moje kochane misie kolorowe, jest Was już ponad dwadzieścia tysięcy i z tej okazji chciałabym zorganizować dla Was konkurs. Chciałabym nagrodzić chociaż część z Was e, czymś fajnym za to, że ze mną jesteście, dlatego organizuję konkurs, a nie jakieś rozdanie czy puste klikanie lajków, bo uważam, że to jest jednak najbardziej rzetelna metoda wyłonienia e, tych z Was, które naprawdę starają się. Nagrody są fajne, bo jest to między innymi paleta Zoevy Naturally Yours, e, pędzelek do blendowania, dorzucę coś na pewno z firmy M A C i jakieś inne gadżety, więc uważam, że będzie to taki e, niezbędnik dla osoby, która pasjonuje się makijażem. E, Żeby wziąć udział w takim konkursie, musicie wysłać swoją pracę, a raczej propozycję makijażu wiosennego i tu naprawdę e, chciałabym, żeby nie był to tylko konkurs dla osób, które malują profesjonalnie, ale też dla tych z Was, które dopiero zaczynają. E, więc naprawdę śmiało wysyłajcie swoje prace, nawet jeżeli nie są one udokumentowane jakimś profesjonalnym sprzętem, a na przykład telefonem komórkowym, śmiało wysyłajcie swoje prace. Potem zostaną one opublikowane na moim blogu e, i razem z Wami wybiorę zwycięzcę. Prace swoje możecie przesyłać do piątego kwietnia do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć e, i potem ogłoszę zwycięzców i na blogu, i na fanpage'u, więc fajnie, żebyście e, polajkowały fanpage, żeby być na bieżąco. Warunkiem udziału w tym konkursie jest oczywiście subskrybowanie mojego kanału, bo chciałabym, żeby to był jednak konkurs dla moich wiernych widzów, moich misiów kolorowych, a nie dla osób, które tutaj tylko dołączają po to, żeby zgarnąć nagrody. Więc trzymam za Was bardzo mocno kciuki i kochani, do zobaczenia już niedługo na moim kanale, a ja Wam życzę powodzenia i wiem, że na pewno dacie z siebie wszystko. Buziaki!